Pewnie mnie nie widać dobrze, ale zobaczcie gary. Chcę wam powiedzieć, że jak się chce, to można naprawdę mieć czas na to, żeby ugotować sobie żarcie. Patrzcie, mam 4 naczynia. Poszedłem sobie umyć zęby, włączyłem sobie wodę, żeby mi się zagotowała. Odpakowuję brokuł. Wsypuję całą pakę. Warzywa na pół dnia już się robią. Kolejno. Wybieram sobie jakiś tam ryżyk, dzisiaj basmati, wrzucam. 3 worki mi starczą, dam do popołudnia. Pach. O, 2 wpadły, to bym się wkurzył, że za mało. Są 3. Ustawiam sobie na kuchni budzik, żebym nie miał rozgotowanego. 11 minut. Wrzucam masło klarowane. Tylko gdzie jest moja łopatka do smażenia? Dobra, nie widzę łopatki, to wrzucę nożem. Trochę masła klarowanego. Nagrywałem film ostatnio o tym, jak smażyć. Także jak kto nie widział, niech obejrzy. Na kolejną patelnię także. Ładnie się rozpuści, to sobie zleję do zlewu i rozpuszczę i rozetrę ręcznikiem papierowym. Dobra, przygotowanie tych 4 garków, znaczy 2 garków, 2 patelni, plus pokrojenie, przyprawienie mięsa zajęło mi około 8 minut, może nawet mniej. Także tego nie liczę, no to doliczę tam 5-8 minut do tego, co teraz będzie tutaj trwało, nie? O, łopatka się znalazła, tu mam jeszcze jajka na omleta, które zaraz rozbiję ładnie. Rozdziamdziam. Dobra, patelnie się rozgrzały, zlewam olej. Nadmiaru, po co mi nadmiar? Kalorii nie potrzebuję, jeszcze sobie ręcznikiem papierowym zetrę. O, pach. Wylewam wszystko na omleta. Na patelnię.
Teraz sobie ścieram kolejną patelnię, gdzie usmażę sobie mięso. Też ręcznikiem, żebym nie miał tego za dużo, tylko żeby była lekko ślizga. Pach. Odważę sobie mięcho, które też przyprawiłem przed chwilą. Żebym wiedział, ile tu jest, bo na pewno nie ma pół kilo. A później sobie czymś innym dobiję. Dobra. 350 gram, to jeszcze 150 potrzebuję. I można teraz powiedzieć, że mam dalej czas na to, żeby się szykować na przykład na uczelnię. To się tam w 10 minut spokojnie robi. Jeszcze sobie przykryję to mięso, żebym nie musiał jego obracać, żeby samo sobie doszło i się udusiło. Omlet po paru minutach obrócić, ryż 10 minut niech się gotuje, mięso też tam niech się przydusi z 10 minut. Brokuł się musi zagotować, no bo wrzuciłem zamrożony, to wiadomo, że... Ale tylko zagotować. Raptem najdłużej robi się ryż. Macie 8 minut plus 11 ryż, zalecają 10, ja gotuję 11 i tyle. 20 minut. W tym czasie możesz sobie iść umyć zęby, ubrać się, nie wiem, cokolwiek, obejrzeć telewizję, potrzeby na toalecie zrobić. Wstałem 15 minut wcześniej, żeby to zrobić, bo w tym czasie, co to się robi, ja jeszcze sobie zrobię parę innych rzeczy, które muszę jeszcze zrobić, zanim wyjdę z domu. Także no, myślę, że nie ma wymówek, panowie i panie. Działajcie z dietką tak, żeby było dobrze. Mój omlecik jest gotowy, lekko go tylko stuninguję. Dorzucam sobie na to, nie wiem, czy widać, masło orzechowe. 30 gram, ono się zarąbi, się roztopi. Trochę czekam, aż ostygnie, żeby było takie bardziej klejące. Bo jak jest takie gorące, roztopione, to w ogóle go nie czuć. Smakuje jak olej. Została mi minuta, nawet nie, 20 sekund do wyciągnięcia ryżu. Razem wszystko wyjmę to mięso także, bo to w 10 minut spokojnie. I tyle. Wodę puściło. Fajnie sobie doszło pod przykryciem, także do 15, 19 jestem w stanie przeżyć teraz, bo jem trochę mniej, więc muszę przeżyć. I się nie martwię poza domem, czy jestem głodny, czy nie. Budzik mi już pika, wyjmuję ryż i spierdzielam na uczelnię. Trzymajcie się.